Gryfowi Słupsk nie układa się runda wiosenna w czwartej lidze, tak jak życzyliby sobie tego kibice. W minionej kolejce trójkolorowi przegrali na swoim boisku z Pomezanią Malbork 0-3. Szkoleniowiec zespołu z ulicy Zielonej Krzysztof Müller mądrze ustawił swój zespół na spotkanie z trzecią drużyną w tabeli. Gryf wyszedł na mecz ze wzmocnioną linią środkową z Aleksem Hendrykiem grającym w napadzie tyłem do bramki i Wladem Rewenko wchodzącym z prawego skrzydła. To plus rozważna gra całego zespołu w defensywie, asekuracja i koncentracja przyniosło pozytywny obraz. Szkoda, że w pierwszej połowie słupszczanie nie wykorzystali jednak swoich okazji w ataku. Pierwsza dobra sytuacja nadarzyła się w 23 minucie. Wtedy Rewenko w zamieszaniu podbramkowym zbyt słabo uderzył piłkę i nie zobaczyliśmy gola dla Gryfa. Jeszcze lepsza okazja była w 35 minucie. Silny strzał ponownie Rewenki, tym razem bramkarz gości wybił na rzut rożny. Trzecia dobra okazja nastąpiła w 43 minucie. Wtedy to po dośrodkowaniu z kornera Daniel Piechowski uderzył piłkę głową, ale padła ona łupem dobrze ustawionego bramkarza Pomezanii. Druga połowa zaczęła się od ataków gości. W 46 minucie po rzucie wolnym z prawej strony z linii pola karnego niebezpieczną piłkę wybił Piechowski. Natychmiast nastąpiła kontra słupskiego zespołu i Tomasz Piekarski mocno uderzył w futbolówkę, która jednak przeszła obok długiego słupka. W 53 minucie goście zdobyli pierwszego gola. Najpierw Kalinowski sfaulował gracza Pomezanii niedaleko linii pola karnego. Po rzucie wolnym piłka trafiła do pozostawionego bez opieki napastnika gości Korniluka, który bezwzględnie wykorzystał gapiostwo obrońców Gryfa. Po straconym golu gospodarze ruszyli do ataku, co niestety wykorzystali goście. Najpierw po kontrze Piechowski sfaulował napastnika rywali i sędzia uznał, że było to przewinienie na czerwoną kartkę. Grający w osłabieniu słupszczanie niestety stracili dwa kolejne gole. W 77 minucie po błędzie obrońców i na sam koniec w 90 minucie po kontrze.
Gole były przedzielone jedną dobrą okazją dla Gryfa. W 88 minucie po faulu na Wiktorze Ciechańskim Dąbrowski z rzutu wolnego uderzył dobrze, ale piłka przeszła tuż koło słupka. Gryf przegrał 0-3 po nie najgorszej pierwszej połowie i drugiej, w której goście wykazali się większą dojrzałością. Tak spotkanie oceniał trener gości Paweł Budziwojski.
Muszę przyznać uczciwie, że na pewno nie był to łatwy mecz. Do przerwy ja zawsze się wypowiadam w swoim zespole, mieliśmy duże problemy z przeprowadzeniem składnych akcji. W drugiej połowie zagraliśmy troszkę lepiej. Na pewno mecz ustawiła pierwsza bramka nasza, grało nam się przede wszystkim łatwiej. Mieliśmy sporo dzisiaj mankamentów, trochę nerwowości w grze. No myślę, że Gryf Słupsk dzisiaj myślę, że pokazał się z niezłej strony. Mieliśmy dużo problemów dzisiaj ze stwarzaniem sytuacji. Tak jak mówię, cieszę się ze zwycięstwa, jesteśmy beniaminkiem. Każde zwycięstwo przyjmuję z radością i pokorą.
A oto pomeczowa opinia Krzysztofa Müllera, trenera Gryfa.
Co tutaj dodać? Po prostu myślę, że limit pecha już wyczerpaliśmy, bo gdzieś od początku tej rundy rewanżowej gdzieś brakuje nam tego szczęścia, ale to też z własnej winy, brak konsekwencji. Możemy przeprosić tylko kibiców za ten mecz. Przegraliśmy go, sama gra nie była aż taka że zła, ale no 3-0, co ja mogę więcej powiedzieć? No, że musimy się obudzić, dalej ciężko pracować i w następnym meczu wygrać.
Słupski zespół spadł obecnie na 16. miejsce w ligowej tabeli.